Witam ponownie, Factorio odcinek czterdziesty piąty. Dzisiaj akurat w normalnym tempie i taki trochę bez przygotowania, bo po prostu nadarzyła się okazja do nagrywania, więc nagrywam. No i w tym odcinku, jako że mamy skończony mniej więcej ten etap budowy, oczywiście nie zbudowałem tutaj zbyt wielu rzeczy, ale cała jego koncepcja jest już zakończona, więc sobie ją podsumujemy i powiem o tym, co będziemy robili następnym razem. Zacznijmy może to całe podsumowanie od tego pociągu. Tutaj również trochę się zmieniło. Jak widzicie, mamy teraz wszystkie skrzynki połączone zielonym kabelkiem i sygnał tego kabelka trafia następnie do tego sterownika. Ten sterownik nie robi praktycznie nic poza tym, że sumuje wszystkie sygnały. To znaczy, że on bierze każdy sygnał, dodaje do niego zero i wyrzuca je, wszystkie te sygnały jako wspólny sygnał O i ten sygnał O trafia następnie do przystanku. No i teraz cała idea polega na tym, że ja sobie mniej więcej policzyłem, ile mam miejsca w tych skrzynkach, to znaczy ile zajmują przedmioty w tych slotach, które są dostępne w skrzynkach. Zsumowałem to wszystko, wyliczyłem, że to jest mniej więcej cztery tysiące przedmiotów, plus minus sto dwieście, dokładnie tego nie liczyłem. No i ustawiłem sobie warunek, że jeżeli przedmiotów w skrzynkach jest mniej niż cztery tysiące, to ten przystanek ma być otwarty. Wszystko po to, żeby pociąg, który tutaj przyjeżdża, przyjeżdżał tylko wtedy, kiedy faktycznie ma co wrzucić do tych skrzynek. Jeżeli skrzynki są pełne, to nie będzie on tutaj przyjeżdżał, bo przystanek będzie zamknięty i wtedy będzie on sobie po prostu czekał na tym przystanku, będąc załadowanym. Przy okazji widzimy na mapie, że w ostatniej aktualizacji weszło rozróżnienie na roboty logistyczne, które teraz są oznaczone kolorem białym, a te konstrukcyjne, tak jak do tej pory, są zaznaczone kolorem żółtym. To, co jeszcze tutaj zrobiłem, to ogarnięcie tej kwestii związanej ze słupami, oświetleniem i roboportami. To znaczy całość jest teraz zrobiona tak, że ja mogę sobie bez trudu skopiować fragment i wkleić go dalej i to wszystko powinno ze sobą pasować. To samo jest zrobione w przypadku moich przetapialni, no i tutaj tego układu torów. Jeżeli chodzi o wyjazd ze stacji przetapiania, no to tutaj jest to zrobione w ten sposób, żeby wyjeżdżający pociąg, jeżeli nie może wjechać na ten tor rozjazdowy, czekał sobie tutaj, ale jednocześnie nie przeszkadzał innemu pociągowi we wjechaniu na tą stację. Tutaj za tym przystankiem jest niewidoczny semafor, który akurat mieści się tuż przed wagonem, dlatego kolejny pociąg może sobie tutaj bez trudu wjechać, a ten, jeżeli ma tor zablokowany, po prostu będzie tutaj czekał. Na tym torowisku widzimy też dwa, nazwijmy to, skrzyżowania. Wszystko również po to, żeby pociąg mógł sobie zmienić trasę i w razie potrzeby zmienić tor na wyższy bądź niższy. Ma do dyspozycji trzy tory, dlatego Takie skrzyżowania są dwa. No i ten, ten układ skrzyżowania jest nieco inny niż stosuję tutaj, bo tutaj na dole zrobiłem sobie takie, tego typu skrzyżowanie. Generalnie trudno powiedzieć, który rodzaj skrzyżowania jest lepszy, to na pewno zużyje więcej semaforów, ale tak poza tym myślę, że ich funkcjonalność jest identyczna. Ja po prostu tak dla rozróżnienia sobie zrobiłem dwa różne skrzyżowania. Może w przyszłości uda się jakoś porównać ich wydajność przy większym obciążeniu. Jeżeli chodzi o stację przetapiania, to tutaj również mamy dość spore zmiany względem tej oryginalnej wersji w odcinku czterdziestym czwartym, którą Wam wtedy pokazywałem. Przede wszystkim ogarnąłem kwestię siatki zasilania. Wcześniej tutaj były jakieś losowe połączenia, ale jako że w jednej z ostatnich wersji aktualizacja weszła taka, że blueprint zapamiętuje nam układ słupów, no to dzięki temu ja mogłem sobie teraz ładnie wszystkie połączenia ustawić raz, zrobić z tego blueprint, wszystko skopiować obok i to, jak widać, póki co działa. Oprócz tego, jak mówiłem, moja stacja przetapiania to sześć takich podłużnych sekcji i teraz w tej wersji mamy układ taki, że są trzy sekcje, mała przerwa i kolejne trzy sekcje. Wcześniej tej przerwy tutaj nie było, te dwa taśmociągi były bliżej siebie, ale to powodowało problem przy kopiowaniu, głównie związany z torowiskiem. Tory, jak wiecie, budujemy co dwie kratki, no i jeżeli tutaj te sekcje były za blisko siebie, no to wtedy przy kopiowaniu osobno stacji przetapiania i stacji rozładunkowych to nam się wszystko rozjeżdżało. Teraz ta przerwa sprawia, że wszystko jest ładnie ustawione. Jeżeli kiedyś mieliście do czynienia z takimi dużymi schematami, w skład których wchodzą tory, to na pewno wiecie, o co mi chodzi, a jeżeli nie, no to na pewno w przyszłości Was to czeka. No i rezultat tego jest taki, że ten układ, który tutaj stworzyłem, mimo że mamy tylko dwie przetapialnie, jest w pełni kopiowalny, tak to może nazwijmy. Jest to, ten układ jest jednym gotowym blokiem, który mogę sobie w całości skopiować. No i tym podstawowym udogodnieniem, które mamy od niedawna, jest to, że możemy sobie kopiować schemat z poziomu mapy. Jeżeli wkleimy go sobie, może zróbmy to tak, jeżeli wkleimy go na przykład w ten sposób, to widzimy, że nam się wszystko ładnie pokrywa i możemy stworzyć w niezwykle łatwy sposób trzecią przetapialnię. Tutaj oczywiście problem jest taki, że ja nie mam pokrycia radarów i to nie dlatego, że brakuje mi radaru, a dlatego, że on po prostu nie ma zasilania, bo w skrzynkach brakowało słupów i teraz dopiero roboty się za to wzięły. Ja widzę, że już tutaj brakuje praktycznie dwóch słupów, być może zaraz do nas przylecą, ale jeżeli tak miałoby się nie stać, to zrobimy to wszystko ręcznie. Ok, mój radar ma już zasilanie, więc poszerzy nam się tutaj obszar widoku. No i teraz mogę Wam pokazać, jak to całe kopiowanie działa. Ja sobie zazwyczaj przybliżam tak, żeby widzieć świat w grze. Tak mi się to po prostu robi wygodniej. Zaznaczam sobie tę przetapialnię. Możemy zaznaczyć nawet kawałek, spory kawałek torowiska, to kompletnie w niczym nie przeszkadza. Ustawiamy ją tak, żeby się w te roboporty po lewej pokrywały. Klikamy z shiftem oczywiście, bo mamy tu jakieś skały i drzewa, które nam przeszkadzają. Shift i lewy przycisk myszy.
Ja sobie wyłączę roboport, bo widzę, że moje roboty zaczęły budować. No i ten, tę część mamy zbudowaną. Teraz to samo możemy sobie zrobić z tym, tą stacją rozładunkową. Kopiujemy sobie wszystko w dół i możemy wkleić to tak. Wszystko nam się, jak widać, pokrywa. Oczywiście z shiftem, lewy przycisk myszy i wszystko nam się zbudowało. Tutaj mamy oczywiście małą przerwę w torowisku, ale tu znowu możemy sobie skopiować większy kawałek, ustawić wszystko, wkleić i mamy skopiowane. Nawet nie musiałem się moją postacią w żaden sposób przemieszczać. Wszystko mogę zrobić z poziomu mapy i zasadniczo o to mi chodziło. No i to właściwie tyle zmian. Tutaj planowałem jeszcze zrobić dodatkowe stacje, ale, ale tym się zajmę później. Na razie mamy tylko te dwie zrobione. W każdym razie myślę sobie, że nie będziemy od razu budować tych dwudziestu kilku stacji przetapiania żelaza, potem jeszcze tam dwudziestu miedzi i tak dalej, i tak dalej, tylko sobie zrobimy tą naszą mega bazę, będziemy sobie rozbudowywać stopniowo, to znaczy najpierw zrobimy cztery stacje przetapiania żelaza, mamy już trzy, zrobimy zaraz jeszcze jedną, potem zrobimy obok cztery stacje miedzi, albo nawet lepiej, zostawimy sobie miejsce i dalej wstawimy sobie już na takim miejscu, jak mają, jakie mają być te stacje miedzi. Pomyślimy też nad żelazem, węglem i jakąś ropą naftową, przetwarzaniu ropy, ale to, to myślę, że w, już w kolejnym odcinku, czterdziestym szóstym. W każdym razie będziemy mieli po cztery takie stacje przetapiania, to już nam powinno zapewnić jakieś sto dwieście pakietów naukowych na minutę. No i wtedy zaczniemy robić dalszy układ, czyli stacje załadunkowe dla płytek, potem kolejny taki układ torowiska zapętlonego, jak mamy tutaj, bo takie torowisko mniej więcej, jakbyśmy je skopiowali, będzie teraz w tym miejscu i powyżej niego będą już kolejne sekcje, czyli mikroprocesory, czyli te zielone, czerwone i fioletowe czy niebieskie płytki, już nie pamiętam dobrze. No i kolejne rzeczy potrzebne nam do robienia pakietów. Znowu będzie takie zapętlone torowisko i już wtedy te e, konkretne automaty tworzące pakiety naukowe. No i na koniec jakiś silos rakietowy. No i to właściwie będzie tyle. Potem będziemy się starali skalować naszą fabrykę, czyli będziemy rozszerzać przetapialnię, rozszerzać budowę płytek i innych podzespołów i na koniec rozszerzać tworzenie pakietów naukowych i myślę, że taki układ jest w porządku. E, także tak bym chciał to zrobić. Dzisiaj to już będzie właściwie tyle, no więcej tutaj nie ma co naprawdę opowiadać. Jeszcze mogę powiedzieć o Spidertronie, którego zapewne widzieliście w ostatnim albo przedostatnim timelapsie. Widziałem kilka waszych komentarzy, podpowiedzi, w jaki sposób można usprawnić jego obronę, także to również sobie na pewno przetestujemy, bo jak widać tych kąsaczy jest tu całkiem sporo. A jeżeli będzie to wyglądało dalej tak kiepsko i będzie, będę musiał się tak mocno angażować w te oczyszczenie mapy, no to po prostu zainwestujemy w przetwarzanie uranu, zrobimy sobie bomby atomowe i wyczyścimy to wszystko wtedy już, myślę, w znacznie szybszym tempie. No i jak mówiłem, na dzisiaj to już wszystko. Następnym razem znów zobaczymy się w timelapsie. Zbuduję wtedy Mm, przygotuję wtedy tutaj miejsce pod pozostałe przetapialnie żelaza. Ja sobie wszystko policzę, ile mi potrzeba tych przetapialni, potem zrobimy sobie miedź i tak dalej, i tak dalej. I zrobimy sobie takie torowisko, stacje, tego typu sprawy, a potem widzimy się z powrotem w odcinku czterdziestym szóstym. No i myślę, że jakoś to powoli dociągniemy do końca. Zapewne i tak zejdzie nam to z pół roku, ale mówi się trudno. No i jeszcze możecie się zastanawiać, dlaczego ja nie mam tutaj żadnego oświetlenia. Chyba już o tym mówiłem, ale jeżeli nie, to powiem to teraz. Generalnie stwierdziłem, że piece same z siebie i tak trochę światła dają, więc nie będę tutaj wkładał dodatkowych lamp, które mogłyby w jakiś sposób obciążać moją grę. No i myślałem też nad oświetleniem tego torowiska i tak szczerze mówiąc, być może jeszcze to zrobię. Tak jak mamy tutaj to torowisko chociaż trochę oświetlone, tak samo fajnie byłoby mieć to u góry, ale to, jak mówię, zobaczymy. Możecie się wypowiedzieć na ten temat w komentarzach. A tymczasem dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia następnym razem.